Piątek, 19 września, godzina 12 z kawałeczkiem. Macie swoje aferki. Byle co żrecie, byle co pijecie, byle czym oddychacie i byle jakie gówna piszecie i na swoich portalach udostępniacie. To są wasze drony, narodzie. Jakiego to by słowa użyć? Pomylony. Wasi celebryci. Żyjecie byle czym. Która to już ile to już w tym roku do tej pory aferek? 1500, 100, 900 do kwadratu w nieskończoność, tak? Bo to jest, jak mówiłem, lotnisko. 180 samolotów startuje i ląduje co godzinę. Macie swoje chemitralsy. Tym oddychacie. Czym wy się zajmujecie? Drony, drony. Która to już aferka? Co 3 godziny inna aferka. Myślałem, że macie chociaż pamięć trzydniową. Wy 3-godzinnej pamięci nie macie. W jakimiś bzdurami żyjecie, głupoty opowiadacie. Zamiast się wziąć, politycznie to wszystko załatwić, to nie. Jak to w skrócie powiedzieć? O tych waszych celebrytów wszystkich facebookowych, youtuberowych, gęba frazesów, pełna kupa. A z działania politycznego pupa. Pupa. Już nie chcę mówić po polsku, narodzie. Bzdurmistrze. Bzdurmistrze. Jakie to są decyzje? Polityczne. Wam dronów nie potrzeba, ani bombek wam nie potrzeba. To macie to, czym każdy z nas oddycha z nieba. Tablica Mendelejewa, no ale uj. Bawcie się dalej w spapranizm narodowy. Jako formacja polityczna FRONT daliśmy wam rozwiązanie za własne fundusze, założyliśmy formację polityczną, żebyśmy mogli zmienić cokolwiek politycznie. Ale nie, nie, nie chcę, bo ten taki, bo ten taki, bo ten owaki, bo ten tamten. Nic żeście nie zrobili, kompletnie nic. A największe badziewie to było wśród moich byłych znajomych, którym pomagałem po sądach, jeździłem po szpitalach, po domach dziecka, po przedszkolach, żeby im pomóc. Dzisiaj człowiek jest dla nich największym wrogiem, bo nie podzielam ich pitolenia. Mam wyłożone, wywalone z wszystkich 4 liter na was wszystkich.
byłych znajomych. Nie toleruję żadnych ludzików na sznureczkach pajacyków, którzy dla lajków, napinek, wysrywaczek, srajków zrobią wszystko i wypocinek, żebraków ze zrzutek. Masz ręce, to pracuj, masz łeb i uj, to kombinuj. Ale nie wasi celebryci. Wszyscy, którzy w 4 literach przez ostatnie 5,5 roku byli, nic nie zrobili, nie zadbali o swoje dzieci, oni tylko pitolili bez sensu jak uj spod kredensu. Dzisiaj takich samych sobie nazbierali i nadal pitolą. Wasze życie to polityka. Nawet wasze dziecko, które się urodziło wczoraj, już oddycha, bo to jest polityka, za wszystko płacicie. I wy mówicie, nie, politykiem trzeba być wykształconym, to tamto, sram to. Tak, oni wszyscy są wykształceni politycznie. Zapomnieliście o tym, że w domu, jeżeli dbasz o swój dom z miłością, to jesteś politykiem. Jesteś ministrem zdrowia, ministrem szkolnictwa i każde jedno ministerstwo w twoim domu to jest tak jak te ministerstwa, które macie w tym nierządzie z Sejmu na Wiejskiej. Ale to dla was jest fantasmagorii. Żyjcie swoimi fantasmagoriami, bajkami, popierdółkami i urujcie się nadal i pałujcie się swoimi wysrywami, wymazami, swoimi napinkami i czym tam jeszcze, bo oni się tak was przestraszyli, że już się zwinęli i się eksportowali. Robicie jeszcze z Rosji wroga, tak po cichu. Z Rosji robicie z Białorusi wroga. Nie życzę sobie żadnej wojny, a przede wszystkim z największym państwem atomowym, jakim jest Rosja, ani z Białorusią. Żadnej wojny, no ale żyjcie tym. I wasze przekazy podprogowe. Polska, tylko Polska, Polska dla Polaków, wszystko Polska, Polska, tak, Polska samotna wyspa albo samotny biały żagiel na morzu. Polska, Polska, braunici, sunnici, menoici, konfederasty, pisowce, peowce, Trzecia Droga, PSL, lewica, prawica, zrzeszeni, niezrzeszeni. A wy ich udostępniacie, ich wysrywami żyjecie i te wysrywy powielacie. To nie ma ani jednego Polaka. Oni wam jak ksiądz powiedzą, co na daną chwilę chcecie słyszeć. Tak, ksiądz, za pieniądze ksiądz się modli, za pieniądze lud się poli. Księża, dobrodzieje, katolicki, tak.
Eksperci od zachodzenia w ciąży, od stosunków przedmałżeńskich, pomałżeńskich, międzyludzkich, tak? Czy oni są debeściaki? Za pieniądze powiedzą wam wszystko, ale nigdy nic nie zrobią. Nigdy ani jednego księdza dobrodzieja nie widziałem na naszych protestach walcząc o wolność naszego narodu. Ani jednego. Albo wasz ksiądz, bo wasz biskup, bo wasz kardynał, bo wasz papieżak. I tymi bzdurami żyjecie. O, i tam leci następny. Powinien zostawić smugę 10 długości maksymalną, a zostawia 100, która się rozpyla. Słodkiego, miłego życia, poliniaki. Jeszcze pierdzielicie takie głupoty. Elitę nam wybili, elitę nam wybili. Elita, a ty kim jesteś? Albo czym jesteś, co? Elita z grubego jelita? Elitę nam wybili. Elitę, jaką elitę? Która w 39 roku tak samo paradowała, jak dzisiaj paradujecie? I w kilkanaście, w 21 dni żeśmy się poddali i zwinęli? To jest elita, tym żyjecie? Tymi wymazami? A wy kim jesteście? No, wy jesteście elita. Elita z grubego jelita. W 4 literach. Byliście, to widzieliście, tym się zajmujecie, to propagujecie i tam zostaniecie, i tam się urządzacie na własne życzenie. A tamte meduzy, które rozmnażają się płciowo. Zaznaczam, że meduza to jest takie stworzenie, które żyje bez mózgu 650 milionów lat. Jest nadzieja i dla was. Te polityczne meduzy rozmnażają się płciowo i w inny sposób się rozmnażają bezpłciowo. Bezpłciowo to są takie naloty, takie strupy lub plankton. No. Bawcie się dalej. Jak tam ceny w sklepach? Co jecie? Co kupujecie? Co pijecie? Czym się żywicie? Zobaczcie teraz na portal facebookowy, YouTube'owy. To jest portal pogrzebowy. Tysiące przypadków. Tysiące przypadków przez ostatnie 4 miesiące. Staszki, Sojki, inne tam jakaś Jolanta, jakieś tam z kabaretu hrabi, babi. Ale wy tak żałujecie jakiegoś pilocika. Jakie to tam krakowiaczek jeden, przyjął próbki 4, nie zdążył, a miał przyjąć 7, promował to badziewie. I tak Karolek Przewrocki, były prezesik IPN-u, zachęcali was do tego. Ale wy tacy jesteście. Największym wrogiem narodu jest niemyślący lud. Promujecie swoich oprawców, szubrawców, podżegaczy wojennych. Zamiast walczyć o pokój, to oni podżegają do wojny. Wszyscy 460. Zbroić się. Przed kim się zbroić? Przed sobą samym?
No dobra, bawcie się dalej. Całej reszty nie chcę kontynuować. Sayonara, czy też słodkiego, miłego życia. O, widzicie? Leci, leci samolocik. Tu go jeszcze może powiększę. Smuga. A go tutaj powiększyć. I tam już są smuga. Kilka kilometrów. Widzicie? Tam jest kilka kilometrów, a już się rozprasza. Tym wszyscy oddychamy. To wchłania gleba, tym się żywią zwierzęta. I oczywiście wy. Jak powiedziałem, formacja polityczna FRONT dała wam rozwiązania, żebyście w swoim regionie wzięli się do roboty, zamiast siedzieć tylko pitolenia. Bo jest takie, wszystko co oni mówią, to jest takie pitolenie o Chopinie słuchać. Ale nie, wam się nie chce. Jak twarze tęskniące za rozumem. Grzesia, Obwiesia i całą resztę 460 takich sobie wybraliście idoli. Widzicie, tam są smugi słodkiego, miłego życia. Szkoda słów na patologię społeczną. Patologia taka nauka, która się zajmuje śmiercią organizmów żywych. Ale no co, mózgu się nie przeszczepia, prawda? Więc dla was nadziei, dla znakomitej większości nie ma.